Od tygodnia mamy zamknięty tor praktycznie, no w ogóle nie możemy trenować, ale myślę, że w podobnej sytuacji były pozostali gospodarze. Wyniki też widać od razu, jakie są korzystne dla gości. No, na pewno to nie pomaga. Mówię, szkoda, bo ta pogoda była zmienna i tak naprawdę tak nie wiemy nawet, co się dzieje na chwilę obecną pod tą plandeką, bo wiatry były no, okrutne, ta plandeka wiała jak flaga, ta woda zaciekała pod nią, także sami jesteśmy ciekawi, co tam pod tą plandeką będzie. Jeśli chodzi o bólowo czy kontuzję, to już jest to za Grześkiem. Trenowaliśmy w Opolu, także tam już wszystko wyglądało normalnie. A w jakiej formie jest Grzegorz i drużyna, to się okaże dopiero jutro po meczu.
Na pewno nie mogę się doczekać pierwszego meczu ligowego. Jest to gdzieś tam jedno z moich marzeń jeździć w tej Ekstralidze. Na razie gdzieś tam ze spokojną głową do tego podchodzę. Nie podpalam się tam gdzieś, chcę myśleć na to, żeby jak najlepiej pojechać. Tam podstawę mamy dopasowaną, tam jeszcze kilka małych, myślę, korekt będziemy na pewno wprowadzać. A poza tym myślę, że wszystko w porządku.